Barbara Skarpetowska, szefowa sanepidu, była obecna na balu w rzeźni. Szef zakładu wyznaczył Boczka na jej partnera. Arnold po licznych perypetiach, gdyż nie umiał tańczyć, dopiął swego. Udało mu się. Zastąpił go Marian Paździoch. W nocy na korytarzu zajście, w którym występują Marian i Barbara, obserwuje Helena. Po pewnym czasie Boczek dochodzi do wniosku, iż lepiej by to zrobił. Wystąpiła w odcinku pod tytułem Pląs. W jej rolę wcieliła się Dominika Kurdziel. Barbie to lalka, która przyjechała z Ameryki. Wierzy tylko w dolary. Jej partnerem jest Ken. Pojawiła się u Kiepskich wraz z innymi, gdyż była lalką Marioli, którą dostała od wujka Staśka, w dziwny sposób wtedy urosła. Od pierwszego wejrzenia zakochała się w listonoszu. Po wspólnie spędzonej nocy ów zostawił ją, gdyż jak to stwierdził, nic tam nie miała. Wystąpiła w odcinku pod tytułem Cicha noc, a w jej rolę wcieliła się Małgorzata Werner. Beata Belzebub, jedna z największych skandalistek w Polsce, według której nie liczy się Stefan czy Jacek, liczy się tylko Wacek. Miała 6286 kochanków. Wystąpiła w programie Kuby Parytasa. Gdy spytał się, czy pokaże mu swe majtki, odpowiedziała, że jemu nawet dupę może pokazać. Wystąpiła w odcinku Galareta Społeczna. W jej rolę wcieliła się Sylwia Jańczak. Belfegor to nauczyciel, który maltretował Ferdynanda Kiepskiego w podstawówce. Wystąpił w odcinku Plastuś, a w jego rolę wcielił się Michał Grudziński. Belfegor w okultystycznej tradycji jest demonem odkryć i znakomitych pomysłów. Bobby to domniemany asystent Spielberga. W rzeczywistości nieznany z imienia i nazwiska gospodarz programu z kamerą wśród idiotów. Ośmieszył Ferdka, Waldka, Boczka i Paździocha, przedtem kręcąc z nimi imitujący II wojnę światową filmik do programu w przebraniach wojskowych. Kiepscy i Boczek za niemieckich wojskowych, a Paździoch za radzieckiego wojskowego. Podczas zdjęć do filmu posługiwał się amerykańskim akcentem i mówił łamanym językiem polskim zmieszanym z wyrazami anglojęzycznymi. Jako gospodarz programu używał normalnego polskiego akcentu. Wystąpił w odcinku pod tytułem Kiepski film, a w jego rolę wcielił się Mariusz Czajka. Profesor Boczkiewicz to nauczyciel Małolepszego, zwany pieszczotliwie Bociem, sobowtór Boczka. Mieszka razem z nimi, gdyż uczy Waldka muzyki w nocy. Za pieniądze zarobione przez Waldemara za konkurs planuje kupić sobie dom.
Wraz z Waldemarem ma zamiar jeździć po świecie. Wystąpił w odcinku Waldek w Krainie Czarów, a w jego rolę wcielił się oczywiście Dariusz Gnatowski. Bolesław Krupa to kolega Boczka. Przez 8 lat pracował w kotłowni. Skutki były następujące. Stracił słuch, wzrok, dostał garba i jest niepełnosprawny umysłowo. Jego przykład wykorzystano jako alibi w sprawie pracy Ferdka. Nie przyniosło to jednak skutku. Został wspomniany w odcinku pod tytułem Kotłowy, jednak nigdy nie pojawił się w serialu. O jakiej epizodycznej postaci z Kiepskich chciałbyś odcinek? Koniecznie daj znać w komentarzu. A jeżeli obejrzałeś materiał do końca, to zostaw komentarz o treści Kiepscy.